Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony analityce internetowej na najpopularniejszym bezpłatnym narzędziu Google Analytics. Od razu zapraszam Cię na ekran mojego komputera. Jesteśmy w narzędziu Google Analytics. Tutaj już mamy komunikat, że za jakiś czas będziemy musieli przesiąść się na narzędzie Google Analytics 4, które jest również bezpłatne. I co ja Ci powiem o tym narzędziu? Tutaj akurat jesteśmy, to jest Analytics wpięty do mojego bloga tomaszguzik.pl. Co nieco Ci poopowiadam o wszystkich ciekawych funkcjach i zobaczymy, jak możesz to wykorzystać w biznesie. Jeżeli prowadzisz biznes, który posiada stronę internetową, zawsze, zawsze zainstaluj sobie tą analitykę podstawową, żeby gromadzić te dane, bo na tym etapie wyciągasz jakieś wnioski biznesowe i jesteś w stanie skuteczniejsze decyzje podejmować, wrzucać budżet w jakiś system reklamowy, sprawdzać działania SEO i tak dalej, i tak dalej, więc ta analiza wszystkich danych będzie tutaj jak najbardziej wskazana. I zobaczcie, jeżeli chcemy sobie zainstalować takiego Analyticsa, jesteśmy już na koncie, to tutaj mamy kwestię informacji o śledzeniu, kod śledzenia i możemy sobie w taki kodzik wkleić. Kopiujemy sobie ten kod i wkleimy sobie w head naszej strony internetowej, tak? Niektóre wtyczki też umożliwiają sam identyfikator śledzenia wkleić i mamy sprawę załatwioną. Wróćmy jednak teraz do administracji i zobaczcie, że tutaj mamy opcję tworzenia konta, zarządzania dostępami. Jeżeli chcesz komuś przekazać dostęp, na przykład takiej agencji jak moja albo freelancerowi, to tutaj będziesz mieć możliwość zarządzania dostępem do konta i dodatkowo możesz tutaj przyznawać określony dostęp, na jakim on jest poziomie. Mamy też tutaj usługę i widok danych. Możemy na tym etapie ustawić sobie cele konwersji dla naszej strony internetowej, co jest dla nas najbardziej istotne biznesowo. Wchodzimy sobie na stronę główną i tu mamy taki panel z danymi z ostatnich 7 dni. Możemy sobie na przykład sprawdzić, ile użytkowników było dzisiaj na stronie. Mamy 63 osoby, ale mamy jeszcze kilka godzin do końca dnia, także ten wynik minus 17% z dnia wczorajszego może zostać jak najbardziej odrobiony. Mamy też coś takiego jak sesję. Spójrzcie, moi drodzy, jeden użytkownik może wejść dwa razy na naszą stronę internetową, wtedy tych sesji będzie więcej niż użytkowników. Rozumiemy to? Sesja to jest jedna wizyta na stronie. Analytics bodajże sesję traktuje jako taki odcinek maksymalnie 30-minutowy. Jeżeli ktoś wejdzie drugi raz na naszą stronę, ma po prostu naliczoną sesję, ale jest jednym użytkownikiem. Analytics wykrył, że to ta sama osoba.
Współczynnik odrzuceń to jest taki współczynnik, który mówi nam, czy jak użytkownik wszedł na stronę internetową, on przeszedł gdzieś dalej, czy z niej wyszedł. I teraz wiele osób w branży kłóci się, czy warto mieć niski współczynnik odrzuceń, czy wysoki. Jeżeli masz stronę lądowania, taką pojedynczą, no to zawsze ten współczynnik będzie 100%, bo nam chodzi o jakieś określone wykonanie na przykład akcji, wypełnienie formularza. No ale będą biznesy, gdzie pożądanym jest na przykład w sklepie internetowym, żeby przechodził po różnych zakładkach, sprawdzał różne produkty, dodawał je do koszyka i tak dalej, i tak dalej. I tam nam zależy, żeby ten współczynnik odrzuceń był niski. Kolejna sprawa, jeżeli tworzysz jakiegoś bloga merytorycznego i ktoś szuka rozwiązania, jakiś poradnik na dany temat, jak naprawić, nie wiem, zegarek. Wchodzi na twojego bloga, dostał wszystkie informacje, już wie, jak naprawić zegarek, to po co on ma klikać gdzieś dalej? On już dostał informację, dowiedział się wszystkiego, co potrzebuje i wyszedł, tak? Więc sprawa współczynnika odrzuceń jest zależna od biznesu, są różne biznesy i trzeba podchodzić do tego indywidualnie. Tu mamy jakieś statystyki z przeciągu na przykład 30 dni, widzimy 1800 użytkowników, 2,2 tysiąca sesji, współczynnik odrzuceń i czas trwania sesji, czyli średnio jeden użytkownik jest minutę na stronie. I tu mamy aktywnych użytkowników w czasie rzeczywistym. Mamy taką zakładkę jak czas rzeczywisty i możemy przeglądać te dane odnośnie użytkowników, którzy aktualnie znajdują się na stronie internetowej. W ciągu ostatnich 5 minut nikt się na stronie nie pojawił, więc nie jestem tutaj w stanie więcej danych Wam pokazać, bo możemy zobaczyć, na jakich zakładkach strony internetowej ta osoba się znajduje i tak dalej, i tak dalej. Mamy też odbiorcy. Możemy sprawdzić różnego rodzaju dane demograficzne, przegląd wieku, w jakim wieku są użytkownicy, którzy korzystają z naszej witryny. Tylko trzeba tutaj się przełączyć na przykład na maj cały, sobie zastosujemy, żeby mieć więcej danych. I widzimy, że na stronie najwięcej osób jest tutaj w rocznikach 35-44, ale też spory odsetek 25-34. Mamy też 18-24, pewnie o artykuły z TikToka przyciągam ten ruch. I osoby starsze również się tu pojawiają, ale już wiemy mniej więcej, w jakim kierunku bloga rozwijać, do kogo piszemy. I jeżeli będziemy chcieli też ustawić reklamę płatną na tego bloga, to będziemy już mieć dane, jakie osoby najchętniej nas czytają. Mamy tutaj płeć i zobaczmy, że zarówno kobiety, jak i faceci tutaj jest praktycznie identycznie, więc Tutaj docieramy do wszystkich pod tym kątem. Dane takie jak język, jak lokalizację. I zobaczcie, mamy tutaj dominację Polski i Anglii, troszkę Niemcy. Być może są to też Polacy. Tutaj możemy sobie zobaczyć język, w jakim mówią. I mamy jak zwykle dominację tutaj Polski, ale też ludzie anglojęzyczni, którzy mają na przykład przeglądarkę po angielsku, mogą być to również Polacy, ale mają przeglądarkę w języku angielskim. Tak na przykład ja często używam Chroma po angielsku mam. Technologia, w jakiej technologii przeglądają ten system, czyli jest tu bardzo dużo ciekawych informacji: Chrome, Safari, Firefox. Możemy się też dowiedzieć odnośnie sieci, jakich używają. Dobra, ruch mobilny. Momencik, bo mi się tu coś przycięło. Odświeżę sobie, żeby Wam tutaj powiedzieć, też mikrofon mi troszkę zasłania <laughs> ekran. Ruch mobilny, urządzenia, możemy sprawdzić, jakie urządzenia są najczęściej tutaj używane. Mamy dominację iPhone'ów. Ok. I tu mamy też kwestię pozyskania tego ruchu. Skąd ten ruch się pojawia? Na przykład wchodzimy sobie w kanały. Ja najbardziej lubię tą zakładkę kanały. Filtruję sobie od 1 do 31 maja, czyli w tym miesiącu, i mamy Organic Search, prawie 1500 wizyt. Teraz się mocno staram tego Organic Search, czyli SEO rozwijać, więc wkrótce pewnie będzie 2000. Tutaj mamy Direct, czyli takie wizyty bezpośrednie, że ktoś sobie wpisał naszą domenę w przeglądarkę. Social, czyli social media, LinkedIn, Facebook. W tym miesiącu bardzo mało wrzucałem, praktycznie w ogóle. Chyba tylko jeden artykuł gdzieś podlinkowałem na LinkedInie, dlatego jest tylko 150 wizyt, nie bardzo się na tym skupiam. Skupiam się na tym Organic Search, bo na tym mi najbardziej zależy. Paid Search, bardzo dużo puszczałem reklam u nas, ale w ostatnich miesiącach z tego zrezygnowałem, bo przesunąłem większy budżet na YouTube'a, bardziej mnie interesuje pozyskanie klientów na YouTubie, bo jakoś tak moi widzowie bardziej wolą mnie oglądać niż czytać. Na YouTubie mam dużo wyższe te statystyki. I ruch z maili, więc jeżeli wysyłamy jakiś mailing, no to mamy tutaj, w ogóle nie wysyłałem maili, ale gdzieś tam ktoś w starych mailach kliknął, więc mamy dwie wizyty, albo ja sobie sam kliknąłem. I co? Mamy też przegląd sieci społecznościowych. Dominacja Facebooka, YouTube'a, LinkedIn, nawet z Instagrama ktoś klika, więc jest tego trochę. W dłuższej perspektywie można sobie rozwinąć, ale jednak ten Facebook dominuje.
Ja bardzo często jestem w tej zakładce pozyskanie, aby analizować, skąd ten ruch największą dominację mam. Jak ci użytkownicy się zachowują, jakie jest zachowanie, szybkość witryny, różnego rodzaju eksperymenty, testy AB możemy tutaj wykonywać. Mamy też zakładkę konwersję dedykowaną dla sklepów internetowych i do tej zakładki sobie wrócimy później, ponieważ ja nie prowadzę tutaj w tym konkretnym koncie sklepu internetowego, więc dane Ci pokażę z konta demo, konta testowego. Zobaczcie takie podstawowe raporty na stronie głównej. Mamy też tutaj Organic Search, Social Paid i tak dalej. Co jest ciekawe, utrzymanie użytkowników, ale tu jest fajna zakładka. Zobaczcie, że mam aż 55% ruchu na komputerach, to się rzadko zdarza. Widać, że to jest gdzieś tam, to są osoby, które aktywnie gdzieś tam szukają, żeby sobie poczytać, a nie szukają szybkich odpowiedzi gdzieś na przystanku. Tylko tutaj jest rzeczywiście komputery mają 55%. W wielu biznesach, szczególnie kobiecych, dochodzimy do mobilnego ruchu na poziomie 90%, więc ten blok na poziomie 55% mnie troszkę zdziwił. To jest naprawdę dużo. I zobaczcie, co jest ciekawe, cele, wartość tych celów. Ja mogę sobie te cele konwersji oznaczyć, ile one są dla mnie warte. Ja mam kilka takich celi. Wchodzimy sobie w zakładkę 30 dni. I zobaczcie, 306 realizacji celu, czas na stronie 30 sekund. 189 osób było na stronie powyżej 2 minut. I kolejny cel bardzo istotny, wyświetlenie zakładki darmowarozmowa.pl, gdzie można zarejestrować się i odbyć ze mną bezpłatną konsultację. Ty też możesz sobie teraz wejść na zakładkę darmowarozmowa.pl, wypełnić prosty formularz i odbędziemy sobie darmową konsultację. Zobaczcie, 65 osób czytało tamtą stronę, klikało sobie, więc to jest dla mnie gdzieś tam fajne. Współczynnik konwersji 26%, ale to jest też bardzo fajna zakładka. Zobaczcie, moi drodzy, że możemy zobaczyć, które na moje artykuły mają najwięcej wyświetleń w jakiejś tam perspektywie czasu, na przykład w perspektywie 30 dni. Zobaczcie, jak zdobyć 1000 subskrypcji na YouTubie, prawie 400 odsłon, tak? Odsłona, jeden użytkownik podczas sesji może zrobić kilka odsłon, czyli jeżeli on przeglądnie 10 moich artykułów, to zrobi sobie 10 odsłon na klika, tak? Więc tutaj mamy odsłony, jak zdobyć 1000 subskrypcji, blisko 400 odsłon. Ten artykuł na temat Zapiera bardzo mi biznesowo fajnie działa, dużo mam z tego klientów. Reklama na YouTubie ma 85, zakładka oferta 83, darmowa rozmowa 76. Oznacza to, że tutaj jest delikatnie gdzieś tam te dane niepoprawnie się zbierają, bo tu mamy 65, a tu 76. Jak wybić się na TikToku? Możemy też wejść w ten raport, rozszerzyć go sobie.
I przejść dalej, sprawdzić, jak nam działają inne artykuły, które napisaliśmy na blogu, takie mniej popularne, czy one rozkręcają się w pozycjonowaniu, czy nie. Zakładka kursy, 65 wizyt i tak dalej, audyt, reklama, TikTok, lejek sprzedażowy, więc mamy tutaj różne artykuły i możemy sobie zobaczyć, ile one w skali miesiąca generują ruchu. Ja mam ponad 100 artykułów, więc całkiem to już gdzieś tam wygląda, jest perspektywa do rozwijania się organicznie. Chcę Ci jeszcze pokazać tu, że przełączę sobie konto na demo account i wejdziemy w jakiś tam przykładowy widok i to będzie widok sklepu googlowskiego. To jest konto demo, każdy może sobie takie konto założyć i skorzystać. I zobaczcie, tu mamy na żywo 23 użytkowników, czas rzeczywisty, mogę sobie zrobić przegląd, zobaczcie, widzimy, gdzie ci użytkownicy aktywnie sobie przechodzą, w jakich lokalizacjach. To jest bardzo gdzieś tam ciekawe, jeżeli masz bardzo początkującą stronę internetową, możesz zobaczyć na większej stronie, jak te dane są zbierane i jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, zakładka Home, prawie 13 tysięcy tutaj odsłon. Zaangażowanie, weszli na stronę zamówienia 834, skończyli, dokonali zakupu 417. Czyli jest tutaj fajna przestrzeń i zobaczcie, konwersję, możemy przejrzeć sobie cele, tak jak przed chwilą przeglądaliśmy te cele, co tu się ciekawego dzieje, ale co jeszcze możemy? E-commerce, przegląd e-commerce'u i zobaczyć dane zachowania zakupowe i zobaczcie ten tak zwany lejek, który Wam pokazywałem w innym filmiku. Zobaczyć, ile osób przechodzi na kolejny etap, nie? Wyświetli stronę, później doda do koszyka, później wypełni stronę checkout i skończy transakcję. Sesje z transakcjami są po tej stronie. Możemy sobie tutaj gdzieś tam to przeczytać, przeanalizować. Sesję z realizacją transakcji, sesję z pełnym koszykiem i wszystkie sesje na stronie, więc tak to wygląda pod kątem e-commerce'u. Marketing, promocja wewnętrzna, możemy zobaczyć, z jakich kodów rabatowych korzystali użytkownicy i tak dalej, i tak dalej. O, kupon produktu. I w tej zakładce marketingowej możemy podglądać sobie, jak to wszystko wygląda. I też tutaj mamy na przykład ścieżki wielokanałowe.
I zobaczmy, możemy sobie tutaj też te dane odnośnie konwersji poanalizować. Nie wyobrażam sobie biznesu usługowego, biznesu e-commerce, biznesu jakiejś marki osobistej, bloga, który nie ma wdrożonej analityki. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci poprawnie wdrożyć taką analitykę, albo chcesz, żebym też w jakichś tam kwestiach reklamowych Ci doradził, wejdź, zadzwoń do mnie na 602 727 263, z przyjemnością Ci pomogę. Lub wypełnij ten formularz na darmowarozmowa.pl. Umówimy się, pogadamy i zobaczymy, czy jest jakaś przestrzeń do współpracy, a na ten moment ja Ci już dziękuję.